Siemka widzowie, witam was w kolejnym odcinku na G cztery Skinsie, słuchajcie, na wstępie, pierwszy link w opisie, słuchajcie, wpisujcie mój kodzik, bo dzięki temu dostajecie pięć procent do doładowania i darmową skrzynkę Milspec. Za darmo. Yy, I słuchajcie, pamiętajcie, osiemnaście lat trzeba mieć, tak? osiemnaście lat trzeba mieć, żeby grać na stronie, kodzik musi być oczywiście wpisany tutaj, bo bez kodziku ten. Słuchajcie, no dużo was już jest, słuchajcie, ja wam pokażę, brakuje naprawdę niewiele do ośmiuset osób użytych mój kodzik, naprawdę te, w tym miesiącu pokazaliście klasę, a- armię ToMaSsa i, i tak dalej, więc dziękuję wam za to. My, słuchajcie, dzisiaj nie bitwy, dzisiaj nie bitwy, bo dzisiaj byśmy poszli na bitwy za stówkę znowu, tak jak w poprzednim odcinku i tu mamy od stówki, od stóweczki do stóweczki i tu mamy takie bitewki, nie? Ja bym poszedł ten Tiger Speedzik oddawał coś po porządnie. Trzy stówki, trzy stówki Tiger Speedzik. To była chyba jedna, nie, to nie była jedna z moich ulubionych, ale naprawdę fajna skrzynka, bo leci nam w tym momencie Jaguarek. Pytanie, ile Jaguarek jest warty? On coś tam był warty, nie? I jest warty trzysta dziewięćdziesiąt złotych, pięćset, dobra, mamy profit, super. Mamy już na początku odcinku profit. Yy, to jest ta procentówka właśnie. I tutaj mamy procenty na kosę, mamy jakieś. Weźmy to za pięć stówek zakręćmy. Bo to nawet nie są jakieś małe te procenty. I właśnie przeleciała nam kosa dość blisko. Kurde, słabo. Jeszcze raz za pięć stóweczek. Nie patrzę, nie patrzę, nie patrzę, nie patrzę. Stój, stój, stój. Aj, dobra, nie. Słabo, słabo totalnie. Dobra, a wiecie co? Odpuśćmy sobie te skrzynki. Robimy najgrubszą bitwę chyba w historii tego kanału w tym momencie. Nie no, były grubsze bitwy, ale byśmy poszli na luksurki teraz. pięć i pół tysiąca złotych. Trzech graczy, pięć i pół tysiąca złotych, trzech graczy. Grubo. Grubo, ale tutaj jest, słuchajcie, dwadzieścia skrzynek. Czyli na oko dwadzieścia tysięcy złotych, plus minus, nawet więcej. dwadzieścia tysięcy złotych do zgarnięcia jakoś. Albo wychodzimy z pustym portfelem, albo mamy fajny profit, nie? Proszę. Luksurka, proszę, proszę. Dobra, coś fajnego wyleciało. tysiąc dwieście złotych, ale dla bota czata też. Drugie otwarcie, proszę. Luksurka, o kurde, dropnął, dropnął gamma Dopplera, ale to jest lekka przewaga, lekką przewagę ma, można to jeszcze łatwo odrobić. Leci nam jakaś nawajka. No i najgorszy drop mam, najgorszy drop. No i pa-, nie, no i przegrałem, nie, jak zwykle przegrałem, nie. Ja nie wiem, no. Chociaż lorka? tysiąc pięćset, nie, myślałem, że droższa jest. Kurde, o tysiaka wygrał. No i patrzcie, czternaście tysięcy. No trudno się mówi, trudno. Jeszcze się to nieraz, słuchajcie, widzowie odrobi. Nieraz to jeszcze odrobimy. Czterech graczy, słuchaj.
Za stówę, do stóweczki, za stóweczkę, do stóweczki. Tiger Speedzik. Za dziewięć stówek, Tiger Speed. Dobra, tysiaczek nam zostanie w razie co, na jakieś odkucie. Yy, na jakieś odkucie, słuchajcie, i lecimy dziesięć, ta-, dziewięć Tiger Speedzików jeszcze. Hmm. Powiem wam tak, no póki co jest lipa. O, Jaguarek, to powiem wam, że nawet grubo. O kurde, ale ten też dropnął Jaguarka i teraz właśnie nie wiem, kto tu ma przewagę jako tako. Kurde. No powinniśmy to, chociaż ten dropnął Steel Tigera, ale nie wiem, mi się wydaje, że mamy przewagę totalną. Chociaż już teraz po tej, nie wiem, nie. Przegraliśmy. Ryan wygrał. Kurde, dobra widzowie, no trudno, tak się mówi, tak się żyje, nie?